Jeżeli chcecie sięgnąć po pierwsze tokeny w grze Castile, to jesteście w bardzo dobrym miejscu, bo dzisiaj Wam pokażę jeden z patentów na osiągnięcie tego celu. Mianowicie dzisiaj kończy się event, który się nazywa Heroes Championship i w tym evencie do zgarnięcia jest pula miliona tokenów. A więc czas na to, żebyście również Wy poszli po swoje tokeny. Zapraszam. No i tutaj na starcie chciałem Wam pokazać, jak wygląda klasyfikacja. Oczywiście macie niecałe 22 godziny, ja to nagrywam w nocy specjalnie dla Was i punktowanych jest aż 1500 miejsc. Wydarzenie polega na tym, że musimy jak najwięcej zbindować kart, a jeżeli nie wiecie jeszcze, co to oznacza, to polecam tutaj kliknąć, macie kompletny poradnik o Castile. No i warto też tutaj zajrzeć, za co te punkty będą przyznawane. Jest to w zależności od rarity naszych bohaterów. No i też na jaki poziom zbindujemy te karty. Jak widzicie, tutaj są maksymalne poziomy aż 15 gwiazdek. Nie wydaje mi się, że na ten moment ktokolwiek aż do takiego poziomu doszedł w klasyfikacji generalnej. Chyba widziałem maksymalnie 12, a być może 13, więc to są dosyć odległe poziomy i nie wydaje mi się, że ktoś w ciągu 24 godzin to przekroczę, a być może się w tym wypadku mylę. Natomiast na pewno zadajecie sobie pytanie, diabeł, ale jak to zrobić w najprostszy sposób? No to na starcie od razu dostajecie trzy takie darmowe sposoby. Po pierwsze, uważnie obserwujcie ten film od deski do deski, bo tutaj gdzieś będzie śmigać, tak jak w poprzednich filmach, kod i za to macie 10 summon ticketów, z których wyskoczą wam bohaterowie. Kolejną możliwością to jest dodatkowe 20 summon ticketów, ponieważ jestem ambasadorem tego projektu, więc tutaj mój kod bonusowy, który macie tutaj reklamowany przez Diabła, o wiele więcej waży i wystarczy go zbindować tutaj w tej zakładce, mianowicie wklejamy sobie go. No i po wklejeniu tego kodu tradycyjnie bindujemy i dostajecie za to 20 summon ticketów i już możecie pewnych bohaterów powoli sobie bindować. No i kolejnym miejscem, gdzie możecie uzyskać również 10 ticketów, to jest mój Twitter, gdzie macie giveawaya dla trzech osób. Wystarczy wykonać proste zadania. Link macie tutaj u góry i również na dole znajdziecie link do tego giveawaya. No i polecam się dzisiaj pojawić na live'ie, gdzie też będę omawiać dalej Castile. Być może jakiegoś koda tutaj dla gości rzucę. Live będzie o godzinie 20. Ale to nie wszystko, bo jak widzicie, tutaj też jest możliwość zgarnięcia tych summon ticketów. I macie po pierwsze nagrody darmowe, które są po lewej stronie i one się odblokowują w momencie, kiedy zdobywacie odpowiednią liczbę punktów, tak? Tutaj jest 250, 500, 750. Jak widzicie, mi się już udało szybko to odblokować, a po drugiej stronie macie tutaj już większą ilość, bo po 10 sztuk i to można powiedzieć samo się napędza. To już wy już musicie podjąć decyzję, ja już nie pamiętam, ile ten pakiet kosztował, ale musicie podjąć taką decyzję, czy będziecie chcieli korzystać z płatnego, czy może tutaj się zadowolicie tym free pakietem. Żeby było mało, to jeszcze jest event, który się nazywa Summon Festival i jak widzicie, wykonując odpowiednią liczbę summonów, również będziecie dostawać karty, czyli kolejne napędzanie tutaj tych kart. Także mówię, warto się tutaj zastanowić, czy takiego pakietu płatnego sobie też nie zakupić. No i dla tych, którzy myślą o czymś więcej i rzeczywiście będą chcieli troszeczkę więcej wydać, żeby w kolejnych eventach i w głównych takich klasyfikacjach wskoczyć na miejsca, które pozwolą Wam zgarnąć jeszcze więcej tokenów. To, co mówiłem w poradniku, możecie zobaczyć, że tutaj w pakietach z Daily Supply, szczególnie tymi 30-dniowymi, macie również takie karty. Może ich nie jest zbyt dużo, ale jak wiecie, ziarko do ziarka i zbierze się miarka. Natomiast to nie są wszystkie możliwości, bo nie tylko musicie się posiłkować summon ticketami, również niezależnie czy zaczynacie po raz pierwszy, czy już troszeczkę dłużej gracie, to co ja Wam mówiłem w poradniku, warto otwierać te skrzynki, z tych skrzynek również mogą wyskoczyć Wam bohaterowie. Natomiast na przykład na takiej arenie, jeżeli troszeczkę powalczycie na tej bezpłatnej, to jak widzicie, ja już uzbierałem i też mogę tutaj na razie te 5 sztuk sobie wymienić. Jeżeli chodzi o Severance Shop, to jest coiny, które otrzymujemy za palenie bohaterów tych poniżej stopnia RAR. I tutaj też można wybierać określonych heroesów. Natomiast tutaj to już dla tych osób, które troszeczkę grają, no bo jak widzicie, trzeba kilka sztuk uzbierać, dokładnie 60, czyli No, jak ktoś oglądał mój poradnik, to na pewno dzień w dzień sobie gdzieś tutaj zbiera. Na dungeonach, jak robicie dungeony, również jest taka możliwość, szczególnie tych niżej tierowych. No i jeżeli chodzi o sklep ligowy, ja tak jak wam wcześniej mówiłem, ja tutaj tego diabła podbieram, a kto wie, czy na sam koniec nie będę po prostu tych niżej tierowych sprawdzał, czy jest taka u mnie sposobność. Kolejna rzecz to warto przeglądać tutaj po tej lewej stronie, jeżeli chodzi o oferty, bo też są oferty takie za free. One tak specjalnie to robią, żeby nas przyciągnąć, żeby codziennie sprawdzać, bo codziennie tam coś za free będzie do odebrania i od razu widzicie pewne pakiety. Od razu zaznaczę, że nie wszystkie się opłacają, więc i tak wszystkich nie będę Wam omawiać. Warto sobie spojrzeć tutaj, bo generalnie dostajecie za wykonywanie określonych zadań i też są do odebrania, jak widzicie, summon tickety, ale nie tylko, są do odebrania krwawe diamenty i one też za chwilę pokażę Wam, w jaki sposób się mogą przydać, więc warto mieć na to uwagę. No i tutaj pokażę Wam jeszcze nowy taki Recharge Gift, tutaj wskoczył nowy pakiet, tak jak mówiłem, zachęcają nas, pokazując, tutaj jest do odebrania za darmo, czyli 5000 tokenów many, które Wam do rozwoju bohaterów bardzo się przydadzą. No ale też macie dwie sztuki i tak jak mówiłem, te tickety jak będziecie wszędzie zbierać, to naprawdę to się Wam opłaci. Natomiast już tutaj musicie samym się rozeznać. Ja uważam, że na ten moment te droższe pakiety, no to już są za drogie, tak? Tutaj macie 10 tysięcy coinów, więc to wyjdzie nam jakoś około 50 dolarów. No i jeszcze kolejny sposób, to na przykład wszystkie krwawe diamenty oczywiście możecie zamienić sobie na tickety. Więc jak widzicie tutaj, jeżeli chcecie konkretnych bohaterów polosować, czyli Jessie i Natalie, to macie za 3000. Tutaj do specjalnych bohaterów no, używamy całkowicie innych ticketów i o tym będę Wam mówił, ale w sobotę to będzie niespodzianka i już Wam mogę powiedzieć, jeżeli korzystacie z platformy questowej i już wydajecie tamte punkty, to wstrzymajcie się do soboty, a będziecie zadowoleni. Tutaj jak widzicie dużo mniej, bo 2700, a tutaj macie podobnie. Natomiast jest jeszcze miejscówka taka, że możecie sobie, tak jak Wam pokażę tutaj, zalosować tego ticketa, summon ticketa.
Żeby otrzymać bohatera. Tutaj wyleciał Owen, no nic szczególnego. Natomiast to się otrzymuje za to, że się dodaje znajomych i wysyła się codziennie rano. Warto przeselekcjonować, czy tam o której zaglądacie do Castile, a czy ktoś na przykład, nie wiem, zbyt długo nie zamula i po prostu was olewa, przestał jakby grać. Tutaj już widać po niektórych graczach, że no, zakończyli swoją przygodę. Jak ktoś jest przez dłuższy czas na 2-4, no to znaczy, że nie gra. Oczywiście również mnie możecie dodać Mr. Devil z kropką, więc solidna firma, będziecie codziennie dostawali i mam nadzieję, że codziennie mi wysyłali te serduszka, które potem będziemy sobie wymieniać na bohaterów. No i na sam koniec pokażę Wam przykład takiego bindowania. Zajrzymy na klasyfikację, zobaczymy, jak to wygląda. 8304 punkty. Lecimy do szybkiego bindowania bohatera. Ja tutaj wrzucę Fausta i za niego przepalimy tutaj Owena, bo wyskoczył akurat do tego, żeby wskoczyć na szósty poziom. Te nowe gwiazdki to już liczymy dodatkowo, tak, to już mamy szósty poziom. No i tak się odbywa bindowanie bohatera. Widzicie, co on na tym zyskuje. No i możemy sobie podejrzeć, zobaczyć, jak to dalej będzie wyglądało, jeżeli chodzi o ranking. Jak widzicie, punkty wzrosły. Dzięki temu będziecie mogli otrzymać swoje pierwsze tokeny. Oczywiście takie bindowanie również Wam pomoże w awansowaniu wyżej w tej klasyfikacji generalnej, ale to omówię Wam specjalnie w innym materiale i pokażę takie triki, na czym się skoncentrować i czego robić, a czego nie robić, ale to myślę, że już po weekendzie, bo to nie jest aż taka mocno paląca sprawa. No i pamiętajcie, jeżeli macie więcej pytań, to możecie zadać tutaj w komentarzach i serdecznie zapraszam Was dzisiaj na live'a, piątek, godzina 20. Pogram i z chęcią odpowiem na Wasze pytania. Zbijam pionę i znikam.